Czy twórcy AI mogą się czegoś nauczyć od XVIII-wiecznych szarlatanów? Poznajcie Builder AI. To założony w 2016 w Londynie startup, który pracował nad narzędziem AI do tworzenia oprogramowania bez konieczności kodowania. Dziś firma stoi na skraju bankructwa, gdyż okazało się, że sporą część pracy wykonywał nie model AI, <laughs> lecz zespół 700 programistów w Indiach, a we wszystkim najlepsze jest to, że to nawet nie jest jedyna taka sytuacja w historii, a pierwszy fortel w tym stylu miał miejsce już w 1770. Wtedy to po raz pierwszy zaprezentowano mechanicznego Turka, rewolucyjną i jedyną swego rodzaju maszynę do gry w szachy, która była w stanie ograć każdego przeciwnika. Wynalazkowi nie podołały nawet takie sławy jak Benjamin Franklin czy sam Napoleon. Dopiero 87 lat później syn ostatniego właściciela maszyny wyjawił tajemnicę Turka, którą okazał się schowany w środku arcymistrz sterujący pionkami. Dzięki kilku klapom, lustrom i zaślepkom nie dało się zajrzeć do każdego zakamarka maszyny w tym samym momencie, co ułatwiło oszukanie widowni. Lubisz dowiadywać się takich ciekawych, niewiarygodnych faktów? Obczaj mój kanał na YouTubie.